Trenerze, okres przygotowawczy już za nami. Udało się rozegrać kilka meczów kontrolnych, kilka zmian personalnych w drużynie. Czy udało się zrealizować wszystkie cele postawione na ten okres przygotowawczy?
No, myślę, że w większości tak, chociaż ten okres był bardzo trudny dla nas z wielu względów, dużo zmian. Nie zawsze takich, jakich, jakie chcielibyśmy, bo tu mówię o, i myślę o kontuzjach zawodników. Ale z przygotowań pod względem sportowym i jaką pracę wykonaliśmy, to, to jestem zadowolony. Cieszę się też, że mimo tych obciążeń wielu z zawodników przeszło je bezboleśnie, to znaczy bez urazów i, i to jest duży plus.
Okienko transferowe jeszcze trwa. Czy możemy się spodziewać jakichś dodatkowych wzmocnień?
O to to już trzeba pytać działaczy. Ja wykonuję swoją pracę najlepiej jak potrafię wraz ze sztabem i zawodnikami. Wszyscy wiemy, że możliwości klubu są takie, jakie są i nie jesteśmy tuzami tej ligi pod względem finansowym, ale mamy swoje ambicje i, i swoje plany do zrealizowania. Wszystkie tu osoby, które pracują w klubie i, i które są związane z klubem, dają, robią wszystko, żeby ten klub jak najlepiej funkcjonował, a przez to drużyna piłkarska grała jak najlepiej, ale też zdajemy sobie sprawę, że, że możliwości są ograniczone i, i, pod, i robimy wszystko od wielu lat, żeby w tych realiach funkcjonować, i, a za tym, żeby szedł wynik sportowy.
Już jutro inauguracja sezonu, sezonu wyjątkowego, bo stulecia klubu. Jakie cele zostały przedstawione drużynie na ten zbliżający się sezon?
Ja myślę, że celem dla drużyny przede wszystkim jest jak najlepsza gra, a co za tym idzie zdobywanie punktów. Jesteśmy w elitarnym gronie pierwszoligowców i musimy wszyscy o tym doskonale yy, pamiętać, że i zdawać sobie sprawę, że, że naprawdę jest to bardzo dobry wynik i, i ten optymizm i to takie nastawienie pozytywne jest szalenie ważne dla takiego klubu jak nasz, żebyśmy mogli te cele realizować. Liczę tu bardzo na kibiców, na wszystkie osoby, które życzą bardzo dobrze Puszczy, że to wsparcie pozytywne będzie i, i, i on, a ono na pewno będzie pomagać zawodnikom, trenerom w, w realizacji, realizacji celu, jakim jest pierwsza liga.
Puszcza Niepołomice, jaka to będzie drużyna w tym nowym sezonie?
O, ciężko powiedzieć. Chcielibyśmy na pewno, żeby była to drużyna, która daje satysfakcję i, i przyjemność z osiąganych wyników kibicom i, i wszystkim, którzy tej Puszczy dobrze życzą. Na pewno no, mamy, mamy tu swoje problemy w postaci wkomponowywania zawodników, którzy przyszli do nas dwa tygodnie temu, dołączyli. To jest Michałko i Artur Siemaszko. Ale mm, przede wszystkim czekamy na tych kontuzjowanych po rundzie wiosennej tamtego sezonu. Tu myślę o Konradzie Stępniu czy Roku Kidriczu i, i, i starając się wkomponowywać tych nowych zawodników, myślę, że Puszcza z tygodnia na tydzień będzie coraz mocniejsza.